Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu Vlogmasów. Jak widzicie, ja jestem jeszcze w piżamie, ale dzisiaj postanowiłam się ogarnąć, pomalować. Mam do przetestowania kilka kosmetyków, więc chciałabym je tu dzisiaj Wam pokazać. No i czas na lekkie odprężenie po tych przygotowaniach do świąt, praniu, sprzątaniu, gotowaniu, zakupach, staniu w kilometrowych kolejkach, więc ja tutaj mam kieliszeczek amaretto, a Was zapraszam. No więc, tak jak Wam mówiłam, dziś będziemy testować nowe kosmetyki, a będą to kosmetyki firmy O dwa O. Ja już kiedyś testowałam kosmetyki tej firmy. Jak wiecie, jest to firma chińska, ale ich jakość porównywalna jest z kosmetykami drogeryjnymi. No ceny ich nie są niestety bardzo niskie, porównywalne do cen w naszych drogeriach i musicie niestety około sześć do ośmiu tygodni na nie czekać, więc yy, zobaczymy, czy warto i czy te kosmetyki warte są. No więc, tak jak powiedziałam, za chwileczkę przejdziemy do testu, ale teraz napiję się łyczek mojego amaretto i proszę Was, piszcie w komentarzach, czy Wy jesteście team słodkie likiery, jaki jest Wasz ulubiony likier, czy jest to adwokat, może amaretto, a może macie jakieś szczególne upodobania. Jeżeli tak, to piszcie. No więc, moi drodzy, już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do testowania. Pierwszym kosmetykiem, jaki będziemy testować, jest to primer. Opakowanie wygląda tak. Powiem Wam, że wszystkie opakowania tej firmy wyglądają podobnie. Jest osłonka, którą zdejmujecie, a w środku znajduje się jeszcze pudełeczko, a sam produkt wygląda tak. Fajnie prezentuje się, ponieważ ma pompkę. Zobaczcie, jest to tubka, ale z pompeczką, więc możecie sobie wycisnąć na dłoń i zobaczyć, jaką konsystencję ma ten primer. Powiem Wam, że no nie spodziewałam się, że będzie to taka konsystencja żelowa, przezroczysta, gładka, taka dość silikonowa. Myślę, że podkład będzie do niej fajnie się kleił i ten primer ma za zadanie niwelować nasze pory. Ma być to baza wygładzająca i właśnie redukująca widoczność porów. No ja nałożyłam jej stanowczo za dużo, ponieważ w tej chwili dość długo będzie się wchłaniać.
Ale tak jak wiecie, ja po prostu takich produktów nakładam zazwyczaj za dużo, więc no to nie powinno być dla Was. Baza wchłonęła się dość szybko, skóra po tej bazie stała się taka gładka, ale dość lepka, więc sugeruje to, że podkład na niej będzie się dobrze przyklejał. Podkład, jakiego będziemy dzisiaj używać, jest to mój ulubiony podkład z firmy O dwa O. Ja nie wiem, czy oni mają jeszcze jakieś inne podkłady, czy w ich ofercie znajdziecie podkłady matujące, bo ten podkład absolutnie matujący nie jest. Ja mam dwa opakowania, ponieważ kupiłam sobie na zapas drugie. Mój kolorek to jest czwóreczka i tutaj firma O dwa O wychodzi naprzeciw bladziochom, bo powiem Wam, że pierwsze trzy numerki są naprawdę bardzo jasne, więc jeśli macie problem z dobraniem podkładu w polskich drogeriach, to tutaj Chińczycy wyciągają do Was rękę, bo ich podkłady są naprawdę no śnieżno-białe. Moja, mój kolorek to jest czwóreczka i on jest naprawdę bardzo żółciutki, konsystencja jego jest kremowa. Niestety jego wadą jest to, że nie utrzymuje się długo, no nie jest długotrwały, ale jeśli nie wymagacie tego od podkładu, to ten podkład jak najbardziej. Przetestujemy sobie dzisiaj również nową gąbeczkę, zobaczcie, tą, którą Wam pokazywałam ostatnio w open boxie, jest naprawdę bardzo mięciutka i powiem Wam, że jeżeli chodzi o gąbki, to kupujcie w Chinach gąbki od sprawdzonych sprzedawców, którzy mają naprawdę dużo dobrych komentarzy, ponieważ możecie tam naprawdę władować się na minę i kupić gąbki, które po prostu będą nadawały się, no nie wiem, do szorowania toalety, a nie do nakładania czegokolwiek na twarz. Opakowanie tego podkładu jest szklane, naprawdę prezentuje się bardzo ekskluzywnie. Jeśli taki kosmetyk postawicie sobie na toaletce, to zapewniam Was, że nikt nie pomyśli, że jest to kosmetyk z Chin. Nałożymy sobie troszeczkę na gąbkę. Ja nałożę sobie więcej tego podkładu, bo tak jak Wam mówię, ja już wiem, jak on się zachowuje. Moja skóra niestety go wpija. Zapach jego jest bardzo przyjemny. Nie jest absolutnie chemiczny, raczej zbliżony do jakiegoś kremu nawilżającego. I tak jak Wam powiedziałam, no mój kolor to jest czwóreczka. Dość ciemny kolor w takim podtonie żółtym.
Powiem Wam, że ja już zapomniałam, jaki cudowny jest ten podkład, jak ładnie wygląda na mojej skórze, ponieważ mam bardzo wiele innych podkładów, no i testuję też bardzo dużo nowych podkładów z różnych firm, więc ten poszedł w odstawkę, ale chyba do niego wrócę, bo zobaczcie, jak pięknie wygląda skóra. Naprawdę cudowny jest ten podkład i tak jak Wam mówię, jeśli nie oczekujecie długotrwałości, to ten podkład naprawdę da Wam naturalne wykończenie. Jeżeli dopasujecie sobie odcień Waszej cery, to będzie wyglądał perfekcyjnie. On daje taki świetlisty blask, zobaczcie, skóra wygląda bardzo naturalnie. Jeśli ktoś by nie wiedział, że macie nałożony podkład, to naprawdę zupełnie tego nie widać. Następnym produktem, który będziemy nakładać, jest to korektor, również z tej samej serii. Mój kolor to jest H C zero dwa. Nie brałam tego najjaśniejszego, ponieważ on miał podton różowy. Jeżeli macie mocne zasinienia pod oczami, no to taki właśnie różowawy korektor u Was się dobrze sprawdzi. No ja wybieram zazwyczaj z żółtym podtonem, żeby dopasować korektor do reszty twarzy i żeby się zbytnio nie odcinał. Ten korektor jest mi również znany, nie jest to dla mnie nowość, ten korektor mam już dość długo, więc tak samo jak podkład, wiem jak się zachowuje i już mniej więcej wiem, ile go nałożyć. Jeśli chodzi o gąbeczkę, to naprawdę bardzo fajna, mięciutka, super gąbka. Powiem Wam, że już czasy, kiedy gąbki kosztowały sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych, przeminęły z wiatrem i teraz możecie sobie kupić dobrą gąbkę za pięć złotych. Korektor i podkład wygląda naprawdę bardzo ładnie, wszystko razem ładnie się wtopiło. Ale tak jak Wam mówię, no te dwa produkty są mi już znane i firma O dwa O właśnie z tych produktów. No dobrze, na razie wszystko wygląda bardzo ładnie, twarz mi się podoba, więc pora na kolejny łyk amaretto.
Mam puder również z firmy O dwa O, więc y, również użyjemy dzisiaj tego pudru i nałożymy go niestandardowo. Nałożymy go również gąbką. Ja nigdy gąbką pudru nie nakładam, y, ponieważ moja skóra jest sucha. No i jeśli macie problemy już z cerą, ona ma jakieś nierówności, zmarszczki mimiczne, no to metoda bakingu u Was niestety się nie sprawdzi. Na pewno widziałyście na niejednym tutorialu, że youtuberki nakładają po prostu tony pudru na twarz i u nich to wygląda bardzo ładnie, ale no, większość moich widzek jest w podobnym wieku do mojego, więc tutaj radzę Wam z pudrem uważać. Jeżeli chcecie gąbeczką puder wklepać, żeby y, ten podkład się Wam dłużej utrzymywał, to naprawdę nakładajcie malutką ilość, efekt uzyskacie taki sam, a Wasza skóra po prostu nie będzie wyglądała na przykład. No więc, moi drodzy, zobaczcie, jak ładnie wygląda w tej chwili moja cera. Jest naturalnie rozświetlona, podkład był rozświetlająco nawilżający i puder również był rozświetlający. Taki efekt bardzo mi się podoba, więc jeśli Wy również macie cerę suchą, jesteście już po czterdziestce, no to efekt rozświetlający będzie dla Was najlepszy. Zrobiłam sobie poza kamerą już brwi, więc przejdziemy do makijażu oczu. Z firmy O dwa O mam trzy takie paletki, na pewno test tej paletki już widziałyście na niejednym kanale, bo y, wiele youtuberek ją testowało, więc ja ją dzisiaj odkładam. No i chciałabym zrobić makijaż jedną z tych paletek. Y, Jak wiecie, ja bardzo lubię chińskie palety i dla mnie y, na, naprawdę w tym momencie jeszcze nie zdarzyła się zła paleta z Chin. W sensie zła, że zła, że nie nadająca się do makijażu. Pamiętajcie, że nasi rodzice czy nasi, czy nasi dziadkowie nie mieli do wyboru tyle kosmetyków co teraz. Technologia idzie do przodu, więc no, porównując tamte kosmetyki z dzisiejszymi, to po prostu jest ogromna przepaść. A jak się mówi, złej baletnicy przeszkadza rąbek spódnicy, więc same widzicie, że ja maluję się naprawdę Nawet najtańszymi kosmetykami, nawet najtańszymi paletkami i u mnie sprawdza się wszystko dobrze. Pierwsza paletka wygląda tak, bardzo ładne kolorki ma ta paletka. Ona wzorowana jest na jakąś paletę, nie wiem, znanej youtuberki, ale teraz Wam nie powiem, nie przypomnę sobie. No i tutaj mamy z tej właśnie rose goldowej serii taką oto paletkę. Ją widziałam również na kanale u jakiejś dziewczyny. Tak wyglądają cienie, również bardzo fajnie napigmentowane. Wszystkich trzech już używałam, także serdecznie Wam polecam i paletki z Chin możecie kupić już w zasadzie od piętnastu złotych. Znajdźcie w drogerii w Polsce jakąkolwiek paletę cieni, nie wiem, tam piętnastu czy szesnastu cieni za kwotę piętnastu złotych. Na pewno nie znajdziecie, a tu y, takie same produkty, tak samo produkowane, możecie kupić praktycznie. Weźcie pod uwagę też to, że ja nie jestem żadną makijażystką, nie nakładam również żadnej bazy pod te cienie, więc y, moje umiejętności są dość przeciętne. To pomyślcie sobie, że w rękach profesjonalisty to po prostu y, taką paletką powinno się wyczarować y, przepiękny makijaż. Ja wezmę dzisiaj sobie do testu tą paletę. Oczywiście mój makijaż nie będzie jakiś wyszukany, ponieważ no, chciałabym Wam nagrać jeszcze jeden film dzisiaj z przykładowymi prezentami na gwiazdkę, a nie chcę wyglądać jak namalowana. Więc mój makijaż dzisiaj będzie również dość delikatny. Nałożyłam sobie pod brew ten beżowy cień. No i już wielokrotnie Wam mówiłam, że ja od takiego beżowego cienia nie za wiele wymagam. On jest raczej taki cielisty. Jego nakłada się w celu polepszenia pracy z innymi cieniami. I y, wszystkie youtuberki o tym mówią, makijażystki o tym mówią, y, więc y, nie rozumiem, dlaczego się y, czepiają y, do różnych paletek, czy to z Chin, czy to polskich, czy zagranicznych, y, do beżowych cieniów, że ich pigmentacja jest średnia, słaba bądź żadna. Y, tym samym pędzlem nałożę sobie y, ten taki brązowy cień. Ładny kolor jest tego cienia, to jest kolor taki karmelowy. I zobaczcie, jak mocno jest napigmentowany, bo dotykam zaledwie czubkiem pędzla i już przenosi się super na powiekę.
Tak wygląda ten brąz. To jest taki karmelowy brąz, naprawdę bardzo ładny kolor. Teraz chciałabym wziąć sobie na ruchomą powiekę to złoto. Nie wiem, jak ono będzie się nakładać, czy będzie się dobrze transferować na pędzel, ale takie błyszczące cienie bardzo dobrze nakładają się palcem. Zobacz, ale tutaj akurat pędzelkiem bardzo ładnie to wychodzi. Zobaczcie. Błysk jest y, od razu. I nie trzeba sobie brudzić palców. To jest kolor takiego starego złota. Ładny kolorek. Zobaczcie, jak ślicznie wygląda w palecie. Ładny cień. Błyszczy się tak jak trzeba. Myślę, że jakby go nałożyć na jakąś bazę, na jakiś primer, to wyglądałby jeszcze lepiej. Tak jak widziałyście, ja nie stosuję takich baz pod cienie i u mnie te cienie naprawdę trzymają się cały dzień. No dobrze, na razie te dwa cienie wyglądają bardzo ładnie, ale jeszcze chciałabym nałożyć coś w wewnętrzny kącik, jakiś taki bardziej błyszczący cień i tutaj mamy w paletce taki cień, ale on jest różowawy. Lepiej by było, gdyby on był w odcieniu złotym, no ale pracujemy tym, co mamy. Wpracuję sobie go dość dobrze w pędzelek. Te cienie w ogóle nie są sypkie, nie osypują się, więc to jest jak najbardziej na plus. Ładny jest ten cień, ale tak jak mówię, lepiej by było, jak on by był z podtonem złotym. Wtedy by tutaj lepiej... Ten... No więc, moi drodzy, makijaż oczu wyszedł jak zwykle dobrze. Tak jak Wam mówiłam, ja nie jestem żadną makijażystką, nie specjalizuję się w makijażu, maluję się wyłącznie dla siebie. Moje umiejętności są dość przeciętne, ale taki makijaż mi odpowiada, taki makijaż mi się podoba. No i na ulicach nieczęsto możecie spotkać pięknie wymalowane kobiety z całą gamą tęczy na powiece. Więc na pewno u Was w toaletce wystarczy dwa cienie, jeden matowy i jeden jakiś błyszczący i będziecie wyglądać naprawdę również bardzo ładnie.
Bronzera, jakiego dziś użyjemy, będzie to taki bronzer w styku. To jest bronzer w gąbeczce. Tutaj znajduje się bronzer i nakłada się go właśnie tą gąbeczką. Mój kolor to jest trójeczka. Dość neutralny kolor tego bronzera. I od razu można go tą gąbką w zasadzie rozprowadzić. Ładny kolor jest tego bronzera i fajna jest jego konsystencja, bo on dość szybko nie zastyga i spokojnie możecie go sobie rozetrzeć. I jest ładny kolor również jego. Dzięki, dzięki ociepleniu buzi wasza, wasz makijaż będzie wyglądał po prostu bardziej naturalnie. Tak jakby was musnęło słońce. Fajnie to wygląda. Rozświetlacza z firmy O dwa O niestety żadnego nie posiadam, ale moja skóra dzisiaj wygląda naprawdę bardzo ładnie dzięki temu rozświetlającemu pudrowi, więc y, zamiast rozświetlacza użyję dzisiaj różu i będzie to róż y, w takim opakowaniu również z firmy O dwa O w kolorze zero cztery. Jest to taki róż brzoskwiniowy. Pudełeczko jest naprawdę bardzo ładnie, no nie ma żadnego lustereczka, więc no nie będziecie mogły gdzieś różu poprawić sobie na wyjeździe. Bardzo mocny jest kolor tego różu, więc musicie z nim naprawdę uważać. Z tej strony nałożyło mi się za dużo, zobaczcie, o, tutaj jest dobrze, a tu jest za dużo, ale zaraz wezmę sobie pędzelek z pudru i to ładnie zniweluję. Ten róż jest również lekko rozświetlający, więc zobaczcie, jak z tej strony naprawdę. No i przyszedł czas na usta. Pomadek z firmy O dwa O mam naprawdę bardzo dużo, ale dzisiaj mam ochotę na pomadkę matową. Zobaczcie, ile mam matowych pomadek z firmy O dwa O. Wszystkie są naprawdę kremowe, super napigmentowane, kolory mają śliczne. Jedna taka pomadeczka kosztuje około pięć złotych, więc y, dlatego u mnie nazbierała się dość spora kolekcja. Ja wybiorę sobie dzisiaj może pomadkę taką w kolorze cappuccino. Tak wygląda opakowanie.
Pomadka, tak jak mówiłam, jest standardowa, kremowa. Zobaczcie, jedno pociągnięcie i już zostawia kolor. Nie trzeba konturówki, a do tego ślicznie pachnie. Same plusy. I do tego niska cena. No i praktycznie makijaż byśmy mieli już skończony, ale mam jeszcze jeden produkt do przetestowania. Specjalnie zostawiłam go na koniec, bo jest to tusz do rzęs i jest to tusz do rzęs wzorowany na tusz chudy. Taki dwustronny. Z jednej strony jest maskara, a z drugiej strony są włoski do przyklejania, więc zobaczcie, tak wygląda ta maskara. Z jednej strony jest standardowa szczoteczka z tuszem, a z tej strony mamy szczoteczkę z włoskami. Powiem Wam, że ja jeszcze nigdy takiego produktu nie używałam. Troszeczkę się go obawiam, ale cóż tam, test to test. Zaraz bierzemy się. I teraz zupełnie nie wiem, co mam nałożyć najpierw. Czy najpierw mam wytuszować rzęsy tą szczoteczką, a później przykleić te y, drobinki, czy odwrotnie? No ale odwrotnie to nie miałoby sensu, no bo do czego to miałoby się przyklejać, więc zaczniemy od nałożenia tej standardowej maskary. Ona jest dość rzadka. Sama szczoteczka jest fajna, bo jest dość duża, no ale niestety niewygodnie się jej używa, ponieważ trzonek tej maskary jest długi, ale sam produkt jest bardzo krótki, więc y, musicie no bardzo uważać, żeby nie wsadzić sobie tej szczotki do oka. No i jak mamy teraz już bazę z naszego tuszu, to przejdziemy do drugiej części tej maskary. A tutaj znajdują się włoski i zobaczymy, czy one się przykleją do tej maskary. I czy, czy się je przykleja do góry, czy na dół. Czy jak się to robi? Może któraś z Was ma doświadczenie w takich maskarach? Bo jeśli to by zdało test, to nie musielibyśmy przyklejać sztucznych rzęsów. Na razie nie widzę żadnego efektu. Może...
Powiem Wam, że jestem pod dużym wrażeniem tej maskary. Nałożyłam tylko jedną warstwę tego tuszu i tych włosków. I powiem Wam, że jedno nałożenie wystarczyło, aby rzęsy podkręcić, wydłużyć i pogrubić. Więc tusz jak najbardziej na tak. Ja zazwyczaj maskarę nakładam kilkukrotnie, wtedy efekt mi najbardziej odpowiada. Tutaj wystarczyło tylko raz. Więc jeśli Wy macie rzęsy dość rzadkie i krótkie, to myślę, że u Was ten efekt będzie jeszcze bardziej spektakularny. U mnie efektu sztucznych rzęs nie widzę, ale tak jak mówię, musicie wypróbować sobie same. Maskara naprawdę nie była. No i co, moi drodzy, makijaż mamy już skończony, amaretto nam się kończy, więc czas kończyć ten filmik. A skoro mamy vlogmasy, no to nie może obyć się bez kalendarzy adwentowych. Zaczniemy dzisiaj od kalendarza Trend. Poszukam sobie najpierw numerek i pokażę Wam do, do kamery, co tutaj w okienku się znajduje. Kolejny lakier. To jest już chyba czwarty lakier. Tak wygląda ten lakier, taki bardzo drobinkowy, złoty. Odkładam oczywiście do naszego kuferka na styczniowe rozdanie. Bierzemy sobie kalendarz Balea. Poszukam najpierw okienka. Nie widzę cię, nie widzę cię. Tutaj takie małe się nam tutaj ukryło. Otwieramy i cóż tutaj mamy? Coś bardzo malutkiego. Jest to balsam do ust. Trafia również do naszego kuferka na styczniowe rozdanie. Przypominam, żeby wziąć udział w rozdaniach na Instagramie, trzeba najpierw zasubskrybować kanał mój na YouTubie. Także zachęcam Was dziś do tego gorąco. Zostawiajcie subskrypcje, komentarze oczywiście, bo dzięki temu ja Was lepiej poznaję. Jak któraś z Was do mnie pisze prywatnie, to ja już mniej więcej Was kojarzę. Także serdecznie Was do tego zachęcam. Zostawiajcie łapki w górę. No i do jutra, na razie.